A, nie wyszło trochę. Dobra, nieważne. Dzień dobry, dzień dobry. Ponownie witam się z wami Łowca Ruin i w dzisiejszym materiale odwiedzimy to, co widać za mną, pewnie już wiele osób rozpoznało, czyli cementownię w Będzinie. Wraz ze mną ponownie wybrał się Krakers, który... Nie wiem, co on robi w sumie. Nieważne. Zapraszam.
Dobra, znajdujemy się aktualnie w głównej, idziemy do głównej hali. Jestem ciekaw, co się zmieniło.
O kurde.
Tutaj stało. O cholera.
Widzisz to? Patrz, jak tu byliśmy we wrześniu, to dach tutaj normalnie był. Tutaj normalnie, tą przestrzeń, którą tutaj widać, tutaj normalnie znajdował się dach. Teraz znajduje się on tutaj.
Tutaj mamy pozostałości dachu.
Penek, tutaj jeszcze parkury robiłeś.
Tak.
Wszystko było ok.
Dokładnie. Na moim Instagramie jest film. Ja.
Tak, na Instagramie Kacpra jest film.
Nagrywany przez niego, do niego na Instagrama też zapraszam.
A to tak, to w takim razie będzie link. Tak, w takim razie będzie. <laughs> Dobra, lecimy dalej.
Z tego.
Wchodzimy do silosa.
Nie wyciągam tego.
O, masz latarkę, fajnie, mi się nie chce wyciągać. W zasadzie tu się nic nie zmieniło. Wciąż ciemno, wciąż echo, wciąż dziury w dachu.
Jest dachu, pusto. Wciąż pająki wszędzie.
Wciąż pająki.
Po prostu. Nie ma nic.
Tak.
To jest potęga aparatu. Zwiększyłem, zamiast się bawić w doświetlanie, <laughs> zwiększyłem sobie ISO i wszystko pięknie.
Kawałek dalej mamy następny silos, który jest bez dachu. To znaczy w połowie. Panuje w nim o wiele większe echo. Co jeszcze w nim jest innego? Na pewno to, że jest o wiele większy. Posiada tego typu zsypy. Dlatego tutaj znacznie trzeba zwrócić uwagę, a najlepiej nie wchodzić po prostu na te krawędzie, ponieważ można wpaść. Wychodzimy z tego silosa.
Możemy skierować się w tamtą stronę. Tam będzie wejście na dach, gdzie mam nadzieję uda mi się wejść. Ale jak na razie chciałbym zaliczyć jeszcze ten silos. Zobaczyć, czy on się jakoś zmienił, chociaż z tego co widzę i z tego co podejrzewam, to raczej nic tutaj nowego nie będzie. Nie wiem, czy to słychać, ale słychać taki bardzo mroczny dźwięk, prawdopodobnie spowodowany przez wiatr, który wieje w tamte dziury. Jest to bardzo mroczne. Kacper mi świeci po oczach. Jak słyszycie, jakie tu jest niesamowite echo. Wiem. Miejsce jest świetne ze względu na jego akustykę. <laughs> Jest też bardzo ciemne, dlatego też pewnie niezbyt wiele widzicie. Ja mam zwykłego LEDa, który jedynie rozprasza światło, nie świeci w jeden punkt, więc... Coś ty tam zrobił? Aha. A fajnie to wygląda, oby tam się dymiło. Znaczy paliło. Właśnie, i tutaj jeszcze taka przestroga dla ludzi, którzy chcieliby się tutaj wybrać. Weźcie ze sobą jakieś latarki.
Tak. Szczególnie polecam Olight Mini od militaria.pl.
Tak, bo ty będziesz płacił za tą reklamę, jak mnie posądzą. <laughs> W ogóle patrzcie, tam jest jakiś korytarz. Chyba. Nie wiem, mimo wszystko no nie polecę tam wejść, znaczy wpaść, bo może być problem z wyjściem. Bo może być problem z wyjściem.
Naprawdę?
Ale czas już opuścić ten silos i kierować się do następnych budynków, które będą, myślę, równie ciekawe. Chyba że się jakoś bardzo zmieniły, odkąd ostatnio tutaj byliśmy, ale raczej wątpię. Wychodząc z tego silosa wchodzimy do budynku obok.
Jest on całkowicie zdewastowany. Natomiast mamy tutaj jakieś pozostałości, na których prawdopodobnie dawniej znajdowały się różnego rodzaju maszyny. Ale chodząc po tym budynku widzę, że nic się tutaj nie zmieniło, bo w zasadzie nic tutaj nie może się zbytnio zmienić, jedynie może się pojawić więcej graffiti, może zostać uszkodzona znaczniejsza część murów, ścian. Budynek ten w zasadzie właściwie w ogóle nie jest ciekawy, na całe szczęście znajduje się na nim dach, na który da się wejść i na nim już jest fajny widok. Także zapraszam. No to myślę, że teraz zajrzymy sobie do tego budynku. A więc wchodzimy do środka. Także zapraszam. Oho. Bardzo fajny klimat. I z tego co widzę, to tu również nic się nie zmieniło. O, słychać kogoś.
Dało radę wejść, ale no.
To w takim razie teraz lecimy na dach.
Gdzie ostatnio siedzieliśmy?
I jesteśmy na dachu. Także postaramy się znaleźć miejsce, w którym ostatnio siedzieliśmy sobie. Znaczy znaleźć je to na pewno znajdziemy, ale czy da się na niego jeszcze wejść, to się właściwie okaże.
Już się nie kruszy, ale o.
<laughs> Można sobie wziąć kawałek konstrukcji. Nie no, oczywiście żartuję. Przestrzegamy zasad. Chciałbym jeszcze pokazać ten tunel. Ogólnie to widzę, że tutaj również nic się nie zmieniło. Także dobrze. Ale fajnie ten tunel wygląda. Nie rób tam nic! W takim razie dziękuję, że dotrwałeś do tego momentu. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Zapraszam również do Krakersa, do jego Facebooka oraz Instagrama i YouTube'a. No, wszystko w opisie. Także do zobaczenia w następnym materiale. Pozdrawiam.